Przyjemne z pożytecznym. Dziękuję najbardziej za deklarację śmietnika, który można już zacząć robić, bo jeżeli będzie nasza zgoda mieszkańców,
Śmietnik, proszę, nie, proszę pana, żeby była jasność, śmietnik zrobimy wtedy, kiedy się skończy budowa, bo proszę pana, nie będziemy wydawać dużych ilości pieniędzy po to, żeby śmietnik został podczas budowy uszkodzony. Bo na razie śmietnik jest.
ale do tego zaraz dojdziemy, może się okazać.
Jeżeli inwestor będzie, wykonawca będzie chciał jeździć po parkingu i będzie chciał zrobić miejsce składowania odpadów tymczasowe, to on będzie musiał tymczasowo to miejsce zorganizować, zadaszyć i wydzielić. A my po całym zamieszaniu wtedy postawimy nowy park, wiatek.
Okej, dobrze. Świetnie, panie prezesie, dziękuję bardzo. To może tak, kontynuując mój temat drogi, która żeby tutaj była, prawda? Jak to mówię, przyjemne z pożytecznym, wielokrotnie od kilku lat staraliśmy się w Urzędzie Miasta, żeby nam zrobiono co oświetlenie, prawda? Jeżeli tędy przejdzie droga, prawda, tymczasowa, to zarówno proponuję tutaj od razu, żeby Urząd Miasta czy albo wykonawca wykonał oświetlenie tej drogi.
Ale my nie chcemy tej drogi tam.
Ale w momencie, ale co nam to da ta droga, prawda? Jeżeli droga będzie tędy przebiegać, tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie wibracje nie będą uderzać w nasz blok, bo najgorsze są klatki pierwsze i ostatnie.
To będę stopki zrobić wszystko. Nie.
Dlaczego? Bo wiadomo, jak się jest w środku, to tym klatkom się nic nie stanie. Najgorsze są klatki zewnętrzne.
Tak, a na początku się stanie.
No dobrze, to jest ta klatka i klatka, która mnie najbardziej interesuje też, bo jest, ja tam mieszkam, prawda?
A no właśnie. No. Aha. No ja też tam mieszkam, tylko w pierwszym.
Dokładnie, ale o to chodzi, żeby podczas jazdy dwu 30-tonowym pustym pojazdem, prawda, czy 40, jeśli będzie pełny, nie dochodziło do takiej sytuacji, że wycenicie Państwo tam fotkami sobie porobicie i później Towarzystwo Ubezpieczeniowe nam powie, ok, macie szkody, masz 200 tysięcy, możesz sobie iść kupić działkę i dom, prawda? Śmieszne. To nawet działki za 200 tysięcy nie kupi, a towarzystwo nie dadzą więcej, po to, żeby niwelować tą sytuację, że przez jeżdżąc tędy samochody nie będą wprowadzać wstrząsy. Jeżeli będzie tędy droga, prawda, automatycznie rozniesie się to na zewnątrz.
No tak, a pierwsza klatka może się
Ale przepraszam, proszę mi powiedzieć, jeżeli dziecko przechodzą teraz, prawda, no ale mamy wszyscy odczuć, wszyscy mamy odczuć ciężar budowy, prawda? No dobrze, to pytanie, dlaczego piątka dzieci, czy dziesiątka, czy 20, no.
Dla dzieci, ponieważ moje dziecko zginęło w Bosni. I dlatego w pierwszej kolejności
Nie kwestionuję, proszę pana. Jeżeli będzie droga tędy, chronimy nasz dom, tak?
Tak, ale przecież
Osoby, które nie chcą, żeby tędy, ja nie chcę tutaj naciskać oczywiście, jeżeli tędy droga nie będzie przebiegać, automatycznie skazujemy nasz blok na to, żeby wcześniej czy później się rozsypał.
Dzieci idą do szkoły też Z jednej strony, z drugiej strony.
Ale proszę panią, jeżeli tędy będą przechodzić po schodach, prawda, a tutaj będą ciężkie samochody jeździć, to jaka jest różnica, jeśli będą tędy przechodzić, gdzie mało tego, tu jest widok na całą perspektywę, gdzie jeżdżą samochody, a tutaj nie ma, bo stoją samochody, prawda?
Tak, ale jedną drogą i drugą drogą chodzą dzieci z
To się nauczą chodzić tędy. Na schodach, na schodach.
Wie pani co, jeżeli nie zginęło i bokiem nie
Tego osiedla, kto jest za tym, żeby ta droga tymczasowa przechodziła tędy? Proszę podnieść rękę do góry. Tędy, tutaj.
Troszkę z boku stanę, ja pokażę. Proszę Państwa, mam tutaj... Proszę
Drogę tymczasową tutaj.
Państwa, tutaj pan, jak rozumiem, ja pokażę. Pan chce tutaj, nasz mieszkaniec, żeby, propozycja jest taka, żeby tu był wjazd drogą technologiczną. No jak najdalej odsuwamy się od bloku i ile się da wzdłuż skarpy i tu wjechać na teren przeszkód, tak?
Dokładnie, tak jest.
No tak chciałem tylko Państwu pokazać, żeby Państwo mogli spokojnie to popatrzeć.
Ja mam jedno pytanie.
No to co?